Dzień dobry Państwu, nazywam się Kamila Misiak, jestem radcą prawnym, doradcą obywatelskim i mediatorem sądowym. W dzisiejszym filmie przygotowanym w ramach dotacji celowej dla powiatu pabianickiego wyjaśnię Państwu na przykładzie, jak napisać pozew o alimenty. Szanowni Państwo, zdarzają się sytuacje, gdy osoby zobowiązane do ponoszenia kosztów utrzymania dziecka nie chcą uczestniczyć finansowo w ich ponoszeniu. Konieczne wtedy staje się złożenie do sądu pozwu o alimenty i pozostawienie sądowi właśnie rozstrzygnięcia tej kwestii w wyroku sądowym. Pozew o alimenty jest wolny od opłaty sądowej. Trzeba go złożyć wraz z załącznikami w dwóch egzemplarzach, oryginał pozwu z załącznikami i kopia pozwu z załącznikami. Można go złożyć bezpośrednio w biurze obsługi interesanta sądu bądź wysłać listem poleconym na adres sądu. Na przykładzie objaśnię Państwu, jak go napisać. Na początku należy wpisać datę i określić sąd właściwy miejscowo. Właściwym do złożenia pozwu jest sąd rejonowy, zawsze Wydział Rodzinny i Nieletnich, miejsca zamieszkania osoby uprawnionej, jak i sąd według miejsca zamieszkania strony pozwanej. Wybór sądu należy do powoda, czyli do osoby składającej pozew. Dla powiatu pabianickiego właściwy jest Sąd Rejonowy w Pabianicach. Następnie należy wskazać strony procesu. Powodem jest zawsze małoletni, czyli dziecko bądź dzieci, w imieniu którego działa przedstawiciel ustawowy, najczęściej jest to rodzic lub opiekun prawny. Pozwanym jest rodzic, którego o alimenty pozywamy. W tym miejscu wskazujemy wartość przedmiotu sporu. Należy ją obliczyć, mnożąc miesięczne dochodzone alimenty razy dwanaście miesięcy. W tej części przechodzimy do żądań pozwu. Od kogo chcemy alimentów, na czyją rzecz, w jakiej kwocie miesięcznej, do którego dnia płatnych. Wskazujemy, od kiedy żądamy alimentów oraz jak mają być wypłacane. Warto jest pamiętać o wniosku o zabezpieczenie roszczenia. Wtedy sąd może przyznać określoną kwotę miesięcznie przez czas trwania procesu o alimenty, aż do czasu wydania wyroku. Można wnioskować o kwotę równą żądaniu alimentów. Ten wniosek powinien być rozpatrzony w terminie tygodnia od dnia wpłynięcia pozwu do sądu, jeżeli zawarty jest bezpośrednio w pozwie i jest on wolny od opłat sądowych. Można wnosić o zobowiązanie przez sąd pozwanego do złożenia do akt postępowania dokumentów potwierdzających osiągany przez niego dochód.
Należy wskazać dowody na poparcie swoich żądań, dokumenty potwierdzające ponoszenie wydatków, dokumenty medyczne, można żądać dopuszczenia zeznań świadków. Każdorazowo należy wskazać, jaki fakt chcemy udowodnić konkretnym dowodem, na przykład wysokość wydatków czy fakt leczenia. Obowiązkowym elementem każdego pozwu jest wskazanie, czy strony podjęły próbę mediacji lub innego sposobu polubownego rozwiązania sporu, a jeżeli nie, wyjaśnienie przyczyn ich niepodjęcia. W uzasadnieniu pozwu należy opisać sytuację między stronami, wskazać, z kim dziecko mieszka, jak sprawowana jest opieka, jak każdy z rodziców przyczynia się do jego utrzymania i wychowania. Należy również wskazać, jakie są koszty miesięczne utrzymania dziecka. Można również wykazać, jakie potrzeby dziecka pozostają niezaspokojone z braku odpowiednich środków, na przykład leczenie czy zajęcia dodatkowe. Warto również wskazać, jakie są koszty utrzymania lokalu, w którym dziecko mieszka, ze wskazaniem ilości osób, które zamieszkują wspólnie z dzieckiem. Jeżeli w treści pozwu znajduje się wniosek o zabezpieczenie, należy uzasadnić jego złożenie. Pozew składa się do sądu w dwóch egzemplarzach wraz z załącznikami, oryginał z załącznikami i kopię, czyli odpis też z załącznikami. Należy go podpisać i złożyć w biurze obsługi interesanta w sądzie bądź wysłać do sądu listem poleconym. Tak właśnie wygląda w skrócie podstawowy pozew o alimenty. Proszę pamiętać, że każdorazowo w przypadku problemów prawnych, potrzeby pomocy zapraszamy Państwa serdecznie do korzystania z punktów nieodpłatnej pomocy prawnej i nieodpłatnego poradnictwa obywatelskiego. Na stronie Ministerstwa Sprawiedliwości znajdziecie Państwo prostą wyszukiwarkę, w której są wszystkie adresy punktów pomocy w całej Polsce. Zapraszamy do korzystania z naszych usług, a dzisiaj dziękuję Państwu serdecznie za uwagę.